Ale się pogoda zrobiła. Super. Idę na wykopki. No, smycz założona w wariatorze. Chociaż tego nie lubię, ale po tym ostatnim tym razie to nie ma co już ryzykować. No. Sucho jest. Pogoda się zrobiła, jak nie wiem, gorąco. Już trochę wody łyknąłem. Zobaczymy, czy coś tu wyskoczy dzisiaj, czy nie. Mój pierwszy sygnał. Pocisk. Ale nie wiem, czy to jest od Mausera. Taki jakby nie za gruby kaliber. Możliwe. O, teraz taki śmiecioch. Znaczy od korka oczywiście, wiadomo, od bezpiecznika. <clears throat> Tu pełno śmieci widać, że tu śmietnisko. Tu wygrzebałem, tu jakiś kieliszek gdzieś pobity jeszcze. No, tu leży. Ktoś na niego kiedyś stanie jakimś gumakiem albo coś to będzie, kurde. On nie będzie zadowolony. Butelki. To chyba taki starszy chyba śmietnik trochę, mi się wydaje. Tu coś. Tu coś też, nie wiem, czy to od farby chyba. Korek. Proszę. Śmieciochy. Jakieś wywalone. Jakieś pobite. Chyba coś tu. O, jakiś dezodorant. Tutaj nie wiem, co to. Jakiś znicz. <laughs> Znicz czy co? No. Takie, a tu takie bagnisko. Widać, że się dziki taplają w tym. A, to jest dla nich idealne. <clears throat> Idealne bagno. Torfowe takie. Wysmarują się, wygrzebią i robaków nie mają. Kurde, czy tam jakieś... Nie gryzą ich jakieś te kleszcze. Dobra, idę gdzie indziej. O proszę, jakie piękne znalezisko. Kawałek pilota, jakby ktoś potrzebował. Ja pierdziule, co ludzie nie wywalają. Moje znaleziska dzisiejsze są niesamowite. Proszę. O, jakby ktoś potrzebował. Taki garnuszek emaliowany. O, w środku pełno złota.
<laughs> Normalnie szok. Ale to raczej PRL-em śmierdzi. Z tego, co tak mi się wydaje. Te łóżka i ten. Nie? Tak to wygląda. <laughs> A ja. No znalezisko dnia normalnie. Ten las to jest jeden wielki śmietnik. Tu jedyne fajne sygnały jakie są, to polmosy. Bez kitu. Co ja gdzieś tam grzebnę albo coś polmos wyłazi. Z butelką oczywiście całą. O, tu jakiś kubek nawet leży. Z pękniętą rączką. O, proszę. Jak to wygląda? Pościele, nie pościele, jakieś inne śmieci. Ale jedyne co fajne, znaczy ogólnie w lesie spotyka się takie kwiatki. Ciekawe, co to jest w ogóle. Zobaczcie. To takie wygląda coś trochę jak pokrzywa. O, te liście ma takie jak pokrzywa i ma takie ładne dzwonki fioletowe. Super kwiat. Ale to chyba musi być, mi się wydaje, chyba z ogródka chyba. Z jakieś nasiona wyrzucone. Chyba że się mylę. O, tam są też takie. Jak zobaczycie. O, dzisiaj to chyba mi nie da jakiegoś fajnego fantu, ale nic. O, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Takie ładne dzwonki. Teraz mam taki piękny eksponat. Proszę Państwa. I kamera najeżdża i ciach. O. Takie rarytasy można tu spotkać w tym lesie. No, widzę jakąś dziurę. To chyba dziura lisa jakiegoś. Czy co? Z niego tylko sierść została. <laughs> Chyba że to był jakiś niedźwiedź może. <laughs> No, proszę. No i taki od razu taka wygarbowana. <laughs> Normalnie. Co za jaja. Proszę. No, co tu zaraz wykopałem? Tutaj to jest taki nabój do syfonu. <laughs> No, to jest taki do tych syfonów 10-litrowych. <laughs> Nie, <laughs> żartuję, jakaś gaśnica chyba, tak? Samochodowa jakaś mała. A sygnał jak dzwon. Chodzę bez słuchawek, bo kurczę, uszy się pocą i w ogóle dzisiaj gorąco jest. Zrobiło się na wieczór. Wiatru nie ma nic. A, coś tu nawet jedzie. A, pewnie z tych domów. Śmieciarze. <laughs> Nie no, żartuję, nie wiadomo, kto to wywalał, ale cały las jest jak śmietnik, bez kitu. To musiało być przez wiele lat wyrzucane. I w tym całym bajzlu coś kopnęłem.
Sygnał 17. I jest coś. Guzik jakiś czy co? Wyczyszczę, zaraz zobaczę. Co to będzie? Guzik. Ojej, w końcu jakieś piękne znalezisko. Jakiś orzeł. Trochę taki pogięty, ale dziwny orzeł. Co to może być? Tu jakaś korona na głowie. O, widać trochę. Co to może być? Nie wiem. Dziwnie taki. Taki jakiś posmukły, taki coś. Nie wiem, jak to wygląda. Ci, co się znają, pewnie będą wiedzieć. Nie wiem, co to może być. Przy drodze, tu przy śmieciach od piwa. Zobaczcie, trafiłem. Tu w tej dziurze tam jeszcze sygnały jakieś były. Zobaczcie, co tam wyjdzie. Tu jakieś takie złamane coś. Ale tutaj, patrzcie. Myśliwskie chyba, czy co? Trzy jakieś. Później zobaczę. Tu coś jeszcze, jakiś kawałek żelaza. Dobra, wykopię, zobaczymy, ile tego wyjdzie. Trochę tu rozorałem, ale oczywiście to doprowadzę do dobrego stanu. Takiego, wiecie, no trochę to, tak w telefonie to nigdy nie widać, no ale takie trochę to poorane jest. Ale zobaczcie, ile tego wylazło. Ja myślałem najpierw, że po prostu sobie zakopali to jacyś myśliwi, że se jaja zrobili albo coś. A to są normalnie mauzerowskie łuski. I zobaczcie, jak zachowane. Nie, ale nie wszystkie, albo nie, bo chyba te mi się wydaje to są te żelazne. Dlatego one są takie skapciałe, nie? Tutaj jest widać, niektóre się łamią w palcach, te żelazne. Ale zobaczcie, te tutaj jest, widziałem na jednej jest 43. I one oczywiście nie wystrzelone, one wrócą w tą samą dziurę, nie? Będą dobrze zakopane, żeby kurczę żadnego kłopotu nie było. Jakiegoś plecaka, namiotu czy czegoś. Nie mam pojęcia. <laughs> Ale kurde, wojennie się zrobiło, no. Normalnie szok. Tu oczywiście, aha, i to jest moje takie ostatnie kopanko teraz. Bo to się już trzeba zawijać, to już jest późno się robi. A jeszcze co mi tam wpadło? W sumie tak, taki kawałek aluminium prędzej. Dopatrywałem się czegoś tutaj na tym. To tak wygląda, jakby to coś mogło być. Albo kawałek pierścienia wiodącego. Znaczy tego, zapalnika. No. No i tyle, widzicie. No i fan dnia oczywiście. Dobra, zresztą nie będę później nagrywał jakiegoś podsumowania, bo to nie ma sensu. A wyskoczył ten guziczek.
Moja mama nie daje rady.
No wyostrz.
O mama! No to my będziemy
O, to chyba pruski będzie chyba, ale ja nie jestem pewny. Taki zgnieciony. Tak to wygląda. O. Tu dużo, dużo rowerzystów jeździ. Ja czasem też. No i taki widzisz. Widzicie.
Czyli można powiedzieć, że fan dnia dzisiejszego. Dobra, biorę się do zakopywania tego całego bajzlu. No, tu w tą dziurę z powrotem. Niech wraca. I do widzenia. Zawijam się już. Pajęczyn jest tyle, że kurczę, na tej gębie one są ciągle przyklejone. Jedne, jak mnie to denerwuje. No i tyle. No widzicie, co było. Znaczy zobaczycie, czy jak tam. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Czarne kciuki. Hej.